Cześć wszystkim! Bardzo mi jest miło, że widzimy się ponownie na moim kanale. Dziś weźmiemy na tapet takie dyscypliny sportu jak futbol amerykański czy rugby. Moi dzisiejsi goście świetnie odnajdują się w grze zespołowej, są niezwykle zahartowani i odporni na ból. Przed Wami były zawodnik Tytanów Lublin, obecnie grający w Warsaw Mets Artur Czarnik oraz były reprezentant Polski i obecny kapitan drużyny Edach Budowlani Lublin Piotr Wiśniewski. Zapraszam.
Nazywam się Artur Czarnik, jestem czynnym futbolistą amerykańskim. Obecnie gram w drużynie Warsaw Mets, jest to drużyna futbolowa z Warszawy. Z futbolem jestem związany od 2016 roku. Wtedy właśnie rozpocząłem swoją przygodę z futbolem amerykańskim. Nie ze sportem stricte, ale z futbolem. Właśnie w 2016 roku dołączyłem do drużyny Tytanów Lublin. Z Lublina jestem, w Lublinie mieszkam, więc tutaj ta przygoda się rozpoczęła. Wcześniej przed futbolem amerykańskim 5 lat trenowałem lekkoatletykę, głównie skok w dal i biegi sprinterskie.
O.
A jeszcze wcześniej, sięgając czasów gimnazjum, liceum i podstawówki, no to czynnie grałem w piłkę nożną.
Piotr Wiśniewski, zawodnik Budowlanych Lublin, rugbista. Zaczynałem swoją przygodę sportową od piłki ręcznej w szkole podstawowej, później w gimnazjum dołączyło do tego rugby, w liceum już całkowicie przeniosłem się do rugby i tak jest do dzisiaj.
Czy sport od zawsze był dla Ciebie czymś więcej niż tylko odskocznią od codzienności?
Zdecydowanie, zdecydowanie tak. Oczywiście myślę, że większość młodych chłopaków w Polsce marzy o tym, żeby być zawodowym sportowcem. Ja jakby nie byłem inny. Zawsze marzyłem, żeby być oczywiście na początku piłkarzem, tak, zawodowym piłkarzem. Później oczywiście z uwagi na miejsce zamieszkania i brak możliwości rozwoju w miejscowości, z której pochodzę, no jasno mi uświadomiła, że na karierę piłkarską liczyć nie mogę. Ale ten sport jakby przewijał się przez całe moje życie, był zawsze dla mnie czymś ważnym. Na początku, kiedy myślałem, że ta kariera zawodowa może pójść właśnie w kierunku stania się zawodowcem, a później już z każdym rokiem, jak uświadamiałem sobie, że sport zostanie ze mną w relacjach amatorskich, <clears throat> to w takich właśnie został, ale gra on dla mnie bardzo, bardzo ważną rolę w życiu.
Nawiążę trochę do tego, co powiedziałeś. Kto był Twoim idolem w tamtych czasach, jeśli chodzi o piłkę nożną?
Zdecydowanie Zinedine Zidane, wtedy grający jeszcze w Galacticos w Realu Madryt.
A, no tak. Klasa.
To był gdzieś mój idol w tamtych czasach. Tak, zdecydowanie.
Nie, na początku był po prostu dobrą zabawą, od tego się zaczynało, chodziło się na treningi, żeby spróbować czegoś nowego. Piłka ręczna u mnie w szkole miała SKS-y na początek tylko w soboty. Chodziliśmy w czwartej klasie na te SKS-y tylko w soboty i to było raz w tygodniu, żeby poznać coś nowego, jakiś inny sport. Wszyscy grali w piłkę nożną, w siatkówkę, a tutaj coś było innego, ciekawego i tak to się zaczęło.
A co zmienił sport w Twoim życiu?
Co zmienił? Myślę, że ciężko powiedzieć, co zmienił, bo on był ze mną od samego początku.
Mhm.
Od naprawdę towarzyszył mi od bardzo młodego wieku. Więc co zmienił, ciężko mi wskazać. Myślę, że łatwiej mi zdecydowanie określić, co mi dał i co mi daje przede wszystkim. W tym momencie sport jest dla mnie stylem życia, przede wszystkim stylem życia.
Mhm.
Nie rozstaję się z nim. Jest to taki, myślę, pozytywne uzależnienie, którego nie da się pozbyć. Sportem żyję, jakby swoje <laughs> życie układam wokół sportu, to mnie gdzieś tam napędza.
Mhm.
I sport przede wszystkim nauczył mnie pokory, tak? Nauczył mnie pokory, nauczył mnie systematyczności, rutyny, ciężkiej pracy, tak? I za to mu jestem wdzięczny.
Na pewno nauczył bardzo dużo, nauczył bardzo dużo cierpliwości, wykreował bardzo dużo charakteru tego, jak powinien zachowywać się człowiek w życiu, jak powinien podchodzić do wielu rzeczy, ale też pokazał mi kawałek świata. Dzięki temu mogłem mieć troszeczkę inny pogląd na to, co mnie otacza i to, jak podchodzę do życia. Plus dla mnie bardzo dużo, bo wyciągnął mnie na studia do Anglii, więc skończyłem studia w Anglii właśnie dlatego, że pojechałem tam spróbować swoich sił w angielskiej lidze, więc dla mnie było to naprawdę game changer, jeśli o tym mówimy, jeśli mówimy o tym, co sport dał mi.
Czy uprawiany przez Ciebie sport zaliczyłbyś do dyscyplin mocno kontuzyjnych i niebezpiecznych?
<laughs> Zdecydowanie tak.
<laughs>
<laughs> Tak też o futbolu się myśli. Większość osób, które nie ma styczności, nie jest czynnym fanem, to tak myśli, ale też taka jest prawda.
No właśnie.
Ten sport jest kontuzyjny. Dlaczego? Bo jest sportem kontaktowym. Wszystkie sporty kontaktowe typu rugby, sztuki walki są sportami kontuzyjnymi, są sportami niebezpiecznymi, ponieważ ilość sytuacji, w których jesteśmy narażeni na kontakt z drugim zawodnikiem, jest codziennością treningową, jest codziennością meczową. No i jest to wyzwanie, na pewno jest to wyzwanie i jest to sport niebezpieczny, ponieważ do tych urazów dochodzi bardzo często. W futbolu specyfiką jakby tej dyscypliny jest to, że jeden zawodnik drugiego zawodnika powala, tak, powalając go na ziemię, mając odpowiednie pady, czyli sprzęt, kask i pad na górną obręcz barkową. No te zderzenia są porównywalne z małym wypadkiem samochodowym, jak potrąceniem na <laughs> przejściu dla pieszych.
Jak każdy sport kontaktowy, w każdym sporcie kontaktowym dochodzi do urazów. Rugby, jak dla mnie, ma duży plus taki, że jeżeli faktycznie dobrze się przygotowujemy do tego, to rzadko są urazy takie bezkontaktowe, przynajmniej ja tak to widzę przy swoim przygotowaniu. Wszystkie urazy, które doznałem w życiu, zawsze były z czyjąś pomocą, że tak powiem, to była jakaś mechanika, której nie da się oszukać. Dwie po prostu siły się ścinają, jest między nimi kość, no i niestety gdzieś musi to puścić na którymś stawie, tak to wyglądało. A nigdy w życiu nie miałem takich kontuzji bezpośrednio związanych z naciągnięciem mięśni, naderwaniem, jakimś brakiem przygotowania, więc dla mnie jest na pewno to kontuzyjny sport, jak każdy kontaktowy, ale za to bardzo fajnie przygotowuje ogólnorozwojowo całe ciało, żeby właśnie tych kontuzji samoczynnie nie doznawać.
Czym dla Ciebie jest drużyna?
Z perspektywy futbolu, tak, bo ten sport uprawiam, myślę, że drużyna jest pewnego rodzaju bardzo specyficzną rodziną. Dlaczego? Dlaczego rodziną? Futbol amerykański w Polsce jest to sport przede wszystkim amatorski. My grając, mimo że gramy w pierwszej lidze, nie zarabiamy grając w ten sport, mimo że poświęcamy tyle czasu, praktycznie tyle samo czasu, jakbyśmy byli zawodowcami. Więc świadczy to o tym, że wszyscy zaangażowani w drużynie są to naprawdę ludzie, którzy kochają ten sport i jest to dla nich pasja, jest to dla nich styl życia i ta dyscyplina ich łączy. Więc druga sprawa, no jeśli wewnątrz drużyny nie wytworzyła się pewna relacja i pewna więź, to ciężko byłoby oddawać swoje zdrowie na boisku za kogoś, kogo się nie lubi, nie zna lub z którym się nie czuje jakiejś relacji, prawda? No bo jednak w futbolu specyfika tego sportu jest taka, tej dyscypliny, że bardzo często, znaczy w każdej akcji każda rola danego zawodnika jest bardzo ważna i przekłada się na wynik drużyny, więc często, często poświęcamy się za kolegów na boisku.
Drużyna jest drugą rodziną tak naprawdę. No, możemy się jednego dnia kochać, drugiego nienawidzić, ale dalej razem idziemy w jednym kierunku, mamy jeden cel. No to jest duża rodzina, to jest bardzo fajna grupa ludzi, która chce razem osiągnąć jeden cel. Jest to fantastyczne przeżycie być w takiej wielkiej rodzinie i można zawsze na nich liczyć.
A tak teraz z innej beczki, najlepsza życiowa rada, jaką kiedykolwiek dostałeś, to?
Chyba jednej bym nie jestem w stanie wymienić, <laughs> jednej konkretnej. Ale myślę, że może ciężko nazwać to, chociaż nie, może być to rzeczywiście rada. To taka, którą wielu trenerów futbolowych powtarzało mi gdzieś tam na tej mojej drodze sportowej, że jakby wierzyć w proces, wierzyć w to, jak trenujemy, w jakim systemie trenujemy, wierzyć w to, że mamy wspólny cel, nie poddawać się, ciężko pracować, a wynik zawsze, zawsze przyjdzie. I myślę, że to jest taka rada, którą gdzieś tam wielokrotnie usłyszałem w trakcie swojej przygody.
Więcej robić, mniej mówić.
No. <laughs> No tak. No dobrze.
Ja jestem gadułą, więc dla mnie to na pewno jest dobra rada, a na pewno dla wszystkich i to zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy Dużo się mówi, dużo się robi dookoła, ale koniec końców nikt nie bierze się do roboty, do faktycznie tych czynów, żeby zrobić coś, zrobić ten pierwszy krok, później już idzie lepiej. Niezależnie od tego, czy to jest sport, czy to są jakieś wybory w życiu, po prostu nie zostać w tym samym punkcie, tylko działać. Jeżeli popełni się błąd, no to fajnie, to jest lekcja, a jak się uda, no to fantastycznie się udało.
Dobrze, to teraz na koniec podziel się proszę z nami swoimi zawodowymi i sportowymi planami.
Oczywiście w tym momencie jestem świeżo po zakończonym sezonie w drużynie Warsaw Mets. Sezon zakończyliśmy na etapie półfinałów. Zakończyliśmy właśnie grając w półfinale, walcząc o tytuł Mistrza Polski. Jesteśmy obecnie w takim trybie off-season, gdzie regenerujemy się, leczymy kontuzję, wracamy do zdrowia. Od jesieni będziemy wracać do pełnego treningu i do przygotowań do kolejnego sezonu. Z futbolem oczywiście nie kończę. Myślę, że przyszły sezon będę kontynuował w tej drużynie, w której grałem obecne poprzednie 2 lata, więc w drużynie Warsaw Mets. Oczywiście to jest jeszcze dużo niewiadomych, do sezonu jeszcze sporo czasu, więc tutaj mogą wydarzyć się jakieś roszady, rotacje, ale w przyszłym sezonie oczywiście również planuję grać w drużynie Warsaw Mets na tej pozycji, na której grałem dotychczas.
Jeżeli chodzi o sportowe, zawodowe plany, na dzień dzisiejszy jestem 6 dni po operacji. Miałem wyciągnięte zespolenie z nogi. Za 2 tygodnie mam kolejną operację komórki macierzyste w 2 kolana. Mam nadzieję, że już w październiku, w listopadzie uda mi się wrócić na boisko. Jeżeli nie, to na wiosnę, ale tak czy siak mam zamiar wspierać drużynę jak mogę obok boiska, póki nie będę mógł na nim być, a później być na boisku. No, moje najbliższe cele zawodowe to jest walczyć o medale Mistrzostw Polski. W tym roku zbrakło 4. miejsce. Mam nadzieję, że w tym roku z chłopakami nam się uda.
Jeżeli chcecie być na bieżąco z nowościami na moim kanale, to zostawcie suba. Więcej informacji na temat dzisiejszych gości znajdziecie jak zawsze w opisie filmu. Dzięki bardzo za uwagę, do zobaczenia, cześć!